I bardzo często też jest tak, że ludzie na przykład przychodzą do mnie z konkretnym problemem, na przykład mężczyźni z przedwczesnym wytryskiem, gdzie przedwczesny wytrysk jest tylko skutkiem tych ogromnych problemów, które mają w związku zupełnie z czymś innym, tak? I to jest 99%, tak? Bo jeżeli mamy problem z przedwczesnym wytryskiem i on nie jest związany z naszym ciałem, czyli takim somatycznym problemem związanym z jakąś chorobą, może właśnie z nieodpowiednim przepływem krwi, jakimś miażdżycą, cholesterolem, to w większości przypadków to jest z problemem właśnie psychicznym. I to nie jest tak, że może oczywiście się zdarzyć, że przez na przykład przedwczesny wytrysk, bo może się zdarzyć, że jesteśmy zdrowi, ale ten jeden przedwczesny wytrysk może tak naprawdę uruchomić takie domino, że wpadniemy w jakiś, nawet w depresję. Bo tak będziemy się po prostu, wiesz, nakręcimy się, tak będziemy, wiesz, załamani, nie będziemy mogli w ogóle z tego wyjść, tak, przepracować, czyli wiesz, zrobić, hej, no zdarza się, że naprawdę możemy wpaść już w jakąś, no, zaburzenie po prostu psychiczne, nie?